W tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku Stanisław August odbył bodaj najdłuższą z podróży w okresie swojego przeszło trzydziestoletniego panowania. Jej celem było spotkanie z carycą Katarzyną drugą w pogranicznym Kaniowie, usytuowanym w województwie kijowskim. Miejsce to wybrano nieprzypadkowo. Trzeba pamiętać, że król Rzeczypospolitej nie mógł opuszczać granic państwa bez zgody Sejmu. Celem wyprawy było przedstawienie władczyni Rosji projektu przymierza polsko-rosyjskiego. Nie przyniosło ono z punktu widzenia króla Rzeczypospolitej spodziewanych efektów, a złośliwi później mówili, że Stanisław August na wyjazd wydał trzy miliony, czekał trzy miesiące, a z carycą widział się przez trzy godziny. Droga powrotna do Warszawy zaplanowana została jednak tak, aby król mógł odwiedzić południowe i centralne województwa dawnej Rzeczypospolitej, w tym także sandomierskie. Obok motywacji politycznej, jaką niewątpliwie stanowiła okazja do odbycia osobistych spotkań z najważniejszymi urzędnikami ziemskimi funkcjonującymi na tym terenie, miała także taki charakter i motywację informacyjną, powiedzmy. Król chciał zobaczyć, jak przebiegają częściowo finansowane przy jego wsparciu nowe, realizowane w Sandomierskim inicjatywy przemysłowe, przede wszystkim zorientowane na górnictwo i budowę fabryk. Podróżując od strony Kraśnika na obszar świętokrzyskiego, Stanisław August wkroczył ósmego czerwca tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku. W imieniu szlachty sandomierskiej przywitał go tam podkomorzy sandomierski Andrzej Dobiecki oraz przedstawiciel władz miejskich z Sandomierza. Następnie monarcha udał się do Ćmielowa, miasta należącego do kanclerza wielkiego koronnego Jacka Małachowskiego. Tam też został przyjęty przez właściciela dóbr ćmielowskich oraz kilkudziesięciu znamienitych obywateli województwa, w tym między innymi przez wojewodę Macieja Sołtyka, Tomasza Sołtyka, kasztelana Wiślickiego, Kajetana Bystrzanowskiego, kasztelana Małogoskiego oraz Michała Radziwiłła, pułkownika wojsk litewskich i hrabiego na Szydłowcu. Przyjazd monarchy do Ćmielowa miał dla miejscowej ludności dwojakie znaczenie. Zgromadzone licznie przy głównym trakcie pospólstwo było świadkiem uroczystego wjazdu króla do miasta, czemu towarzyszyła salwa wystrzałów z sześciu armat. W dłuższej perspektywie z pewnością bardziej odczuwalną konsekwencją wizyty króla okazał się jednak remont okolicznych dróg, grobli oraz mostów, którego przeprowadzenie nakazał wcześniej Jacek Małachowski.
Pierwszą noc w Świętokrzyskiem monarcha spędził w położonym nieopodal Bodzechowie, w pałacu kanclerza Wielkiego Koronnego. Następnego dnia, już o szóstej rano, wyruszył do Kunowa, stanowiącego część dóbr biskupów krakowskich. Tam też trwały wówczas prace mające na celu organizację wydobycia metali z miejscowych złóż, co szczególnie interesowało Stanisława Augusta. Monarcha osobiście przeprowadził kontrolę efektów podejmowanych tam działań. Kolejnym punktem podróży był Opatów. Król przybył do niego dziewiątego czerwca w południe. Jego zainteresowanie wzbudziło miejsce obrad Sejmiku Ziemskiego Szlachty Sandomierskiej, czyli kolegiata Świętego Marcina. Przywitany został mową wygłoszoną przez miejscowego proboszcza, po czym oglądał grobowce przedstawicieli rodziny Szydłowskich. Następnie udał się na spacer po okolicach Opatowa, które mieszczanie pieczołowicie sprzątali przed wizytą monarchy. Nazajutrz wyruszył w dalszą drogę do Iwanisk, pokonując ją nowym traktem przygotowanym z myślą o królewskiej podróży. Oglądał także położone nieopodal w ujeździe ruiny zamku Krzyżtopór, zbudowanego z inicjatywy Krzysztofa Ossolińskiego w pierwszej połowie siedemnastego wieku. Obiekt ten spalony przez wojska rosyjskie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku podczas działań zbrojnych trwającej wówczas Konfederacji Barskiej należał podczas wizyty królewskiej do Stanisława Sołtyka. Z Ujazdu król udał się do Kurozwęk, w tym czasie siedziby wojewody sandomierskiego Macieja Sołtyka, jednej z najbardziej zaufanych osób monarchy na terenie Świętokrzyskiego. Tam też witany był ze wszystkimi honorami przez licznie zgromadzonych mieszkańców oraz najważniejszych urzędników ziemskich. Skądinąd ubranych już w jasno-błękitne mundury wojewódzkie, które zostały no, kilka lat wcześniej w takich barwach ustanowione na Sejmiku Szlacheckim. Wieczorem wziął udział w uroczystym balu zorganizowanym przez gospodarzy. Nazajutrz monarcha wyruszył w podróż do Stopnicy, gdzie przyjmowany był przez Eliasza Wodzickiego. Oglądał tam miejscowy pałac, ogromny ogród, kościół pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła, a szczególne jego zainteresowanie wzbudził jednak wodociąg dostarczający wodę do Stopnicy z pobliskiego strumienia. Dzień później król e, udał się w kierunku Buska. Przy tej okazji odbył wizytację okolicznych szybów solnych, które budowano tam w latach osiemdziesiątych w związku z intensywnie prowadzonymi wówczas poszukiwaniami złóż tego minerału, no, prowadzonymi między innymi właśnie na obszarze województwa sandomierskiego. Tamtejsi pracownicy na polecenie Stanisława Augusta demonstrowali mu sposób działania maszyny zwanej Gradierhaus, która zasadniczo pompowała słoną wodę z tego szybu do usytuowanych na powierzchni koryt. Oglądał również położony nieopodal piec oraz kotły, w których sprowadzana woda warzyła się przez kilkadziesiąt godzin no, w celu pozyskania soli.
W kolejnych dniach Stanisław August przebywał w Jurkowie oraz Wiślicy, gdzie oprowadzony był przez miejscowe duchowieństwo po, jak to mówiono, starożytnej kolegiacie pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Oglądał tam między innymi herb Władysława Łokietka, który miał ukrywać się w Wiślicy i modlić o zjednoczenie kraju. Następnie monarcha skierował się do Krakowa, gdzie spędził kilka dni. Na obszar Świętokrzyskiego wrócił jedenastego lipca, kiedy to przybył do Chęcin na obiad. Dalej wyruszył do Miedzianej Góry. Choć dojechał tam dopiero późnym wieczorem, rychło wyruszył na wizytację miejscowej huty miedzi, której pracami kierował dyrektor Antoni Aleksander Soldenhoff. Generalnie ta część pobytu monarchy skoncentrowana była przede wszystkim na sprawach gospodarczych i rozwoju miejscowego górnictwa, co w bardzo takim dużym stopniu, bym powiedział, właśnie Stanisława Augusta interesowało i skrupulatnie, jak zaraz to zresztą przedstawię, analizował poszczególne obiekty. W związku z tym przez prawie dwa dni pobytu w Miedzianej Górze w towarzystwie Jacka Małachowskiego oraz właśnie wspomnianego Soldenhoffa oglądał szyby kopalni, sposób działania maszyny e, odpowiadającej za rozdrabnianie wydobywanego kruszcu, czy też próbki chemiczne e, badane na miejscu przez e, Szejda, takiego profesora z Akademii Krakowskiej. trzynastego lipca król wyruszył do Karczówki. Jego zainteresowanie wzbudziła tam siedemnastowieczna figura świętej Barbary. Wybrał się także do Niewachlowa, gdzie oglądał wielkie piece służące do wytapiania miedzy oraz ołowiu. Następnie wyruszył w kierunku należących do Jacka Małachowskiego Radoszyc. Po drodze widział się z zebranymi już górnikami, mającymi rozpoczynać poszukiwania złóż miedzi. Pracę tę symbolicznie zainaugurował sam król, na pamiątkę czego powstający w kolejnych latach szyb został nazwany Ręką Królewską. Spotkał się także z niejakim Nordenflichtem, dyrektorem miejscowych fabryk górniczych, który prosił o zgodę na przejście do służby króla hiszpańskiego. I co ciekawe, planował dalej wyjechać do Meksyku i tam poszukiwać minerałów. Uważał, że jego tutaj misja na obszarze Świętokrzyskiego została już zakończona i teraz chciał o uwolnienie z, ze służby królewskiej. W samych Radoszycach monarcha oglądał kolejne budynki fabryczne, urządzenia do kruszenia rudy i robienia fryszerki. Odwiedził także Antoniów, gdzie oglądał trzeci piec żelazny. Demonstrowano mu tam metody odlewania różnych naczyń. Miejscowi rzemieślnicy prezentowali także proces produkcji uzbrojenia, między innymi tak zwanych bomb, moździerzy, kul armatnich oraz samych armat. No, mógł też zaobserwować, jak te armaty wytwarzane w miejscowej fabryce funkcjonują, ponieważ oczywiście na wiwat przyjazdu króla strzelano salwę honorową z nich.
Nazajutrz piętnastego lipca wizytował Jacentów, gdzie istniała kuźnica założona przez kanclerza Jacka Małachowskiego, a następnie udał się do Maleńca, w którym kasztelan łukowski Jacek Jezierski założył dwie duże fabryki do wytapiania żelaza. W skład stworzonego tam kompleksu wchodził również tartak oraz swoiste osiedle, na które składało się kilkadziesiąt domów rzemieślników. Gospodarz prezentował mu żelazne naczynia kuchenne i mm, stołowe również naczynia no, wytwarzane przede wszystkim właśnie w miejscowych fabrykach. Ostatnim istotnym punktem w trakcie przejazdu Stanisława Augusta przez Świętokrzyskie były, no, było w zasadzie miasto Końskie i jego okolica, tak, należąca wówczas do Małachowskich. Witany był przez miejscową szlachtę, przybyło między innymi z Opoczna i z Radomia, mieszczan koneckich oraz Żydów. Odwiedził kościół parafialny i spędził noc w pałacu. Najbardziej interesowały go jednak obiekty gospodarcze. Wybrał się do położonego nieopodal Pomnikowa, gdzie oglądał fabrykę strzelb. Pracujący w niej rzemieślnicy tłumaczyli mu między innymi metody świdrowania oraz polerowania rur, prezentowali także sposób produkowania bagnetów. Następnie odwiedził także Ruskie Brody, w których znajdowała się fabryka kul i kartaczów. Podobno był bardzo ukontentowany tym, co zostało mu zaprezentowane, szczególnie iż nieliczne co prawda wówczas wojsko polsko-litewskie zaopatrywano w broń produktami pochodzącymi no, między innymi z tej fabryki. W ten sposób dobiegła końca podróż Stanisława Augusta przez obszar świętokrzyskiego. W trakcie pierwszych kilku miesięcy tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku monarcha przemierzył znaczną część rozległego przecież wówczas terytorium Rzeczypospolitej, aż po jej wschodnie granice. Przejazd przez Sandomierskie był jednak wyjątkowy i dostarczył mu dużo nadziei na przyszłość za sprawą tak licznie podejmowanych przedsięwzięć o charakterze przemysłowym, wyjątkowych i specyficznych właśnie dla tego terenu, Staropolskiego Okręgu Przemysłowego.